Błogosławię zło na ekranie niebieskim, mój intymny kontakt z istotą gatunku. Widzę i osądzam, jak Stwórcy namiestnik, taniec śmierci, zdrady, gwałtu i rabunku. W naturalnych barwach, w dowolnym języku, Z dźwiękiem tak klarownym jak klarnet Mozarta, sięgam po wieczorną porcję krwi i krzyku, stamtąd, gdzie akurat ginie trzystu Spartan. Nie brak mi współczucia, wzburzam się i wzruszam, stwierdzam z satysfakcją, że doznałem szoku. Niby balon szlochu kształt zyskuje dusza, łzawią mi paprochy uczuć w chłodnym oku. A na co dzień w życiu przydarza się rzadko, żeby rzecz, co wstrząsa, ujrzeć jak na dłoni. A gdy już się uda świadkiem być wypadku, dźwięki ktoś zagłuszy, widok ktoś przysłoni. Ekran zaś niebieski szczegóły powtarza, krwiście bezlitosne zbliżenia w zwolnieniach, chociaż w każdej chwili może je wymazać palcem tknięty pilot podczerwień sumienia.